Z tej strony Mati, ze mną Kuba.
Witam serdecznie.
Witamy w kolejnym odcinku, już w sumie najbardziej ogarniętym z naszej serii na Dzikiej Dolinie. No dzisiaj akcja prasowania dwa zestawy, naprawdę akcja no kozak. Zobaczymy, jak to będzie szło, bo belek to będzie niesamowicie dużo. Ogólnie tak, mamy do prasowania dwa pola w sumie, nie? Bo jed-, jedno pole sobie poza odcinkiem sprasowaliśmy, no i mówię, na dwa zestawy prasowanie, kurde, aż żal nie nagrać, no bo szczerze powiedziawszy, na YouTubie mało się widuje chyba w farmingu prasowania na dwa zestawy na okrągłe bele.
No tak. No, tym bardziej okrągłe.
No, bo kostki to tam jeszcze, ale okrągłe to wiecie, jak to bywa niekiedy. Ogólnie tak, e, robimy jakby pole z misji, dlatego też no, mm, jakby jeszcze, ja tu się wycofam i jeszcze nie sprzedaliśmy, że tak, o Jezus. Chłop, chłop. Będzie, będziemy klepali prasę, widzę, tego wieczorem, no ale dobrze.
No.
Ogólnie mam jakieś strasznie ciemne kolory, że rządków mało co widzę. Nie, nie mogę zmienić tych e, filtrów z Nvidia, nie wiem, coś mi się stało nie tak, no ale mimo, mniejsza o to. Ogólnie tak, no pole jest dość duże, ogólnie pamiętacie, w poprzednim odcinku to pole kosiliśmy. No nie, tego, nie, tego pola na odcinku nie kosiliśmy, to sorry, właśnie, nie.
Nie, to nie.
No właśnie, to jest po prostu pole z misji, wzięte głównie dlatego, żebyśmy mieli słomę. No i też przy okazji skosiliśmy to pole. No i po prostu potrzebujemy dużo słomy, mamy kurniki, no i mówimy, taka okazja to jest dość dobra, no i tak prasujemy to.
O Boże, jak te dwie prasy dzwonią.
Jo, jak, jak każda draryja to jest najgorsze. To ma, to ma rację. Ogólnie jest bardzo fajne.
Człowieku, bębenki uszne wysiadły.
Mamy takie coś... <laughs> Mamy coś bardzo fajnego, że ogólnie nam się prasy zatrzymują, jak już jest mniej na godzinę, więc to też jest super. Akurat to jest kozak, bo nie trzeba się przejmować tym. Aha, ty idziesz tak, to ja już pojadę gdzie indziej, bo kurczę, już tego rządka obok ciebie nie mam. Dobra, to ja...
Wiesz co, zrób y, poprzeczniaki tam.
Jo, to ja pojadę teraz z tej strony. Mówię, prasujemy na dwójkę, ogólnie w realu u mnie się prasuje w czterech, tam jest no fajnie to wygląda. No i myślę, że w kolejnym odcinku jakieś prace pożniwne i zbieranie bel, bo mi się wydaje, że dwie osoby do zbierania bel aż nie będą potrzebne, bo to na multi może się bugować trochę. No ale zobaczymy, jak to będzie. Jakoś to będzie, miejmy nadzieję. A jak tam ci case'em prasuje?
Fajnie, fajnie.
Oprócz rozłożonej kierownicy, co nie? <laughs> Bo no...
No.
Coś jest nie tak, znaczy to ja ogólnie mamy Super I C, nie wiem dlaczego Kubie nie działa na multi, mi działa, nie mam pojęcia dlaczego tak jest, no ale powiem tak, I love farming.
Czekaj, jak się to włącza?
E, wchodzisz w tą zębatkę z ciągnikiem, nie? W ustawieniach i w-, idziesz na sam dół i, ty, i tam masz sample I C, nie?
No.
I tam musisz sobie powłączać, tam na samym dole.
A, no to widzisz, ja tego nie mam, to ma tylko host.
No właśnie. Ale nawet jak ci tam kierownika też tego nie będziesz miał, bo sami to testowaliśmy, nie?
No tak, tak.
Ogólnie powiem tak, du-, poza poprzednim odcinkiem bawiliśmy się co niemiara, żeby wreszcie z Kubą pograć, Hamachi, przełączaliśmy internety, naprawdę nie szła ta gra, no ale wreszcie chyba doszliśmy do jakiegoś w miarę poziomu, bo jest okej, nie? Bo ostatnio to było tak, że Kub-, Kuba wbijał na dwie minuty i go wywalało, nie?
No jest i.
Więc no to była naprawdę istna masakra. Ogólnie tak, będziemy pracowali w dzisiejszym odcinku dwa pola, myślę, że to pole porobię New Hollandem, a potem się z Kubą zamienimy, żeby też tak nudno nie było.
Ogólnie tak, to pole w sumie, kurczę, to takie pole do prasowania jest dość ciekawe, bo są takie wywijasy. Ja pamiętam, jak to kosiliśmy przy tych słupach i w ogóle. Ciekawie to było.
<laughs>
Ogólnie tak, no zestawy są piękne, bo New Holland zestaw i zestaw Case'a, nie? To akurat ładnie wyszło. Z tego jestem zadowolony. Ej, patrz, jaki, ej, w ogóle jaką, aha, w tych pracach się nie da zmienić pojemności Belli. Myślałem, że się da zmienić pojemność.
Nie da się.
O, to, to, to szkoda. No dobra, to ja na razie, ty możesz robić o tak. U. Aha, ty, jaki rządek?
Blisko było.
Aha, ty, to ja też pojadę do góry z tobą, żebyśmy tak razem pojechali sobie przez chwilę. No wywijasy są jak nie wiem co, no ale my to w sumie nie mamy dalej G P S-a, tego zapomnieliśmy wygrać. A i Kuba, zmieniłem przerwę na belę, która się już nie baguje.
A, no to git.
Okazało się, że nie mamy, mamy nią w modach, tam więc nie trzeba było, wiesz, e, nic ten e, zmieniać, nie? Tam jest tyle, spoko. Może ten rządek obok mnie robić ten, o właśnie, no.
Okej.
I będzie już to naokoło machnięte. Mówię, no chcemy jak najwięcej tego machnąć, żeby kurczę, no był już z tym spokój potem, nie? Bo tego prasowania jest od groma. No i potem trzeba jakieś prace pożniwne będzie porobić, nie? Posiać jakieś rzepaki w tym stylu. Kurczę, nie wiem, czy nie będzie trzeba czegoś orać jeszcze do końca, bo tych pól trochę potem nabraliśmy i to wszystko się okaże.
Wiesz co?
No.
Marzy mi się poplon.
Aha, rzodkiew zasiać?
No.
No możemy w sumie, no bo...
Stalerzować tutaj pole albo któreś inne i ten.
No wiesz, tego pola nie stależujemy, bo ono jest z misji.
I poplon zorać.
Jeszcze trzeba pamiętać, żeby to zboże sprzedać, nie jak sprasujemy. Bo ten dalej na, na Ursusie na to, że to zboże jeszcze jest.
No.
Nie, ale ogólnie naprawdę, ogólnie na tym polu jest klimat prasowania, bo to pole takie pod górkę, bo jakbyśmy jechali na takim kwadracie, by było nudno, nie? A tu chociaż coś się takiego kurczę ciekawego dzieje na tym prasowaniu, nie? Akurat. Jest, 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 jest w porządku.
Ale nie. Te zestawy są wpyte.
Nie no. No, ja właśnie, jak zacząłem robić właśnie modpack na mapę, mówię, kurde, nie, to muszą być dwie prasy, jak właśnie poszliśmy w te kurniki w tę belę, mówię, nie. To musi tu coś fajnego wyjść. No i myślę, mi się wydaje, że w miarę wyszło. Ogólnie włożenie słomy to będzie masakra i to będzie tyle się działo. Ja nie wiem, czy nas co nie w stanie wypożyczymy jakiegoś drugiego tura, albo kupimy jakąś ładowarkę, bo jedną te bolki wodzić samemu to się, no, ciężko będzie, tak mi się wydaje.
No, to fakt.
Najwyżej będziemy jakoś na dwa zbierali. Ogólnie mamy fajne widły, jak klikasz na X, to ci się belka jakby w nich trzyma i nie tego, nie odleci z nich. Tam jest dość spoko widły mamy.
No.
Wiesz, nie trzeba, bo to jednak wiem, że tu, tu na tej mapie będzie dużo, więc wol, wolałem tak to zrobić. Ja możesz obok...
Aleś to owinęły.
No.
Dobra, ja tu koło ciebie wlatuję.
Jo, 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 możesz. Jakieś tam omijaki ogólnie będą. O Jezu, widzę, tych omijaków tu będzie sporo. Ponieważ wiadomo, niekiedy nie, nie czekaliśmy kombajnem, aż do końca tą sumę e, wyrzuci i wiecie jak to potem było, nie? I potem się robiły takie dziwne e, rządki.
No ale nie ma źle. Zawsze może być gorzej.
A pewnie.
No wiadomo, jeszcze jak. Ogólnie dzisiaj nagrywamy w kolejną rocznicę e, śmierci Jana Papieża drugiego, bo dzisiaj nagrywamy to drugiego kwietnia i właśnie jest rocznica dzisiaj. <laughs> Taka ciekawostka.
A tak.
O. Nagrałem to w sumie, kurde, jest dwudziesta dwadzieścia, nie, to o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem chyba nie będziemy nagrywali, no chyba że się tak uda nagrać jakiś odcinek o tej godzinie. Normalnie jakieś intro papieskie zrobimy. Ja wiem, na miniaturkę damy kremówki, o.
<laughs>
Jan Paweł drugi, co, za, co zalewał eflugi. Tak to było.
Nie wiem, nie znam się.
Kurde, to jest sam rząd, co ja jedziesz? Dobra, to ja ci za chwilę zjadę. Ja jako belkę wypluję i...
Ja myślałem, że ty indy jechałeś.
Nie, ale spoko, ja sobie zjadę teraz na prawo, na tamte obok. Ogólnie, że to chaotycznie prasujemy, ale ważne, żeby było, było sprasowane.
Czekaj, nie! Zatrzymaj się!
Czemu?
Mam plan.
No, jaki? Koło mnie zajedziesz?
A tak.
A dobrze, zapraszam pana w objęcie swe. Jo, i tak wolno grać, jak nie laguje, bo ostatnio powiem wam szczerze, prasowaliśmy, nie? To Kuba, jakby miał to pracować, to byśmy mieli więcej e, ominiętego niż sprasowanego przy tych lagach ostatnio, nie?
No.
Ale ostatnio byliśmy po aktualizacji, po aktualizacji farminga i ten farming, powiem szczerze, w ogóle nie chodził, nie? To była makabra. Naprawdę, to była tragedia. Jo.
Ale tu jest opór.
Jo. I teraz może ten rządek zaś obok mnie wjechać, nie? Ten po lewej.
No spoko.
Bo ja tak teraz będę belkę wypluwał. Ej, ile tych belek tu już jest, Kuba, ale patrz, te belki nie spadają, to jest super. Patrz, normalnie się na tych górkach trzymają, to jest git. Jo, gonisz mnie?
Tu jest jakby oporowo.
Ej, ile jest na godzinę? To dwadzieścia?
No.
A, to tak samo ciśniemy. Nie, no naprawdę, takie akcje. Ej, my chyba się wra... Nigdy w farmingu nie robiliśmy na dwie prasy. Na... No, chyba nigdy radę.
Yy, robiliśmy na Lubelskiej.
Na dwie? Kurde, może. Tylko... To...
Mi się zdaje, że na Lubelskiej coś było.
Tak, chyba tak. Ty chyba Sipmą cisłeś, a ja tą moją case'a prasą.
Tak.
Ale to pamiętam, ta, ta Sipma nim ona wypluła belkę, to ja już dwa przejazdy zrobiłem, <laughs> pamiętam, tak było.
No. Tak było, panie kolego.
Nie kłamię. Śm- śmiałem kłamać. Ja mówię, nie, takie, takie akcje to jest fajne. Mówię, w kolejnym odcinku pewnie się zajmiemy włożeniem bel i to chyba faktycznie wy, wypożyczymy przed drugą ładowarkę, bo no mamy dla siebie i będziemy z Kubą dwie robili. Wiesz co możemy robić, to by nie było głupie, jak jedna osoba układa na przyczepę, a druga jakby, wiesz, układa takie stoki na polu, żeby to potem łatwiej było, wiesz o co chodzi. Eee, na przykład dwie belki, wiesz, po dwie belki, żeby było ładowarką brać po dwie belki, to będzie łatwiej, nie?
No, czaję.
To by nie było głupie akurat.
No.
Nie, no ale naprawdę, naprawdę ładnie to nam wychodzi. A tu już nic dla mnie nie zostanie, muszę jechać indziej. Dobra, elo.
Człowieku, tutaj taniec z gwiazdami normalnie.
Ta, wywijamy jak nie wiem co. Ej, Kuba, mamy ile? Chyba siedem minut odcinka to pole jest prawie ogarnięte. Fajnie to idzie.
No. Ej, jeszcze tamte zdążymy poprasować.
No tak, bo zrobimy sobie dwa, a, w ko-, a potem sobie zacznie te bele zbierać. Bo tego zbierania to jednak będzie, no... Dużo.
Będzie full, full. Mejne, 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 mejne.
Myny, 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 myny. Jo, i fajnie jest to, że to gniecenie ścierniska, znaczy na polach z usług nie działa, ale na polach z tego działa naszych, to też jest spoko zrobione. A bo ja sobie na tego ostatniego, a ty możesz jechać już z tamtej strony.
Spoko.
Nie, no naprawdę fajnie. Ogólnie żniwa też to były fajne, natomiast naprawdę to same akcje jak na razie są fajne, nie? I też wreszcie w poprzednim odcinku, jak nagrywaliśmy, to jeszcze nie było gospo zbudowane, też przez, poza odcinkiem zabudowaliśmy gospo i wszystko jest no spoko, bo coś zrobiliśmy na plus, wolno powiedzieć, jakoś to wygląda powoli.
Jak tu plastiki trzeszczą w nim.
Nie, zestawy, naprawdę zestawy się akurat dały, to, to nie ma co tamto. Dobra, to dla ciebie tamten rządek został, ja już na drugie pole się udam.
Okej.
No i na drugim polu się zamienimy z panem Jakubem. Wiadomo, żeby każdy pojeździł i tym, i tym. O, nasze pole już zarosło od chwastami, to super. To jest bardzo, bardzo miłe.
Pięknie.
O, to pole wymaga wapna. No, wapno po te górki to ciekawie będzie. Na przykład tą dwunastką albo Z T S-em. To będzie dość fajnie wyglądało. Na tym polu też to ciekawie widzę tego. Mm, prasa, e, kosiliśmy, bo też tu będą e, zawijasy. Ale tu Kuba wlatuje na pewno. Ja już też odpalę sobie właśnie teraz tego pana I C, żebym ja jednak jeździł z case'em z otwartą kierownicą. Fajnie, fajnie by to wyglądało. O, dziękuję panu za case'a. Bardzo, bardzo ładnie. A ty też widzę, jesteś taki dzisiaj case'owacie ubrany chyba, nie?
Co?
Dzisiaj jesteś w kombizonie case'a, czy mi się wydawało?
A nie wiem.
A nie wiesz, nie wiesz. Jo, to ja pocisnę rządek obok ciebie. Case ma lepsze dźwięki, New Holland taki bardziej cichszy, taki bardziej odkurzacz.
No. A tak.
Ej, widzisz u mnie, że mam otwartą szybę, czy nie widzisz tego?
Czekaj.
Przed nią.
Masz zamkniętą.
Aha, u mnie mam otwartą, nie no. Fajnie, fajnie. Jak te rządki są blisko siebie, ej. Bez kitu.
Bo tutaj tego case'a ściągałem.
A no, nie zapomnę tamtej żniw, to była masakra z tym case'em, jak, jak...
No ale daliśmy radę. A widzisz, że tego ściernisko ci się ten, e, jakby, no.
Mam normalne ściernisko.
Aha. To u mnie, u mnie się ten, u mnie są ślady, jak się jeździ po nim. Ale tu krzywo to kosiliśmy, ja o tej drogi mam co chwilę muszę nawracać, no ale damy radę.
Jo.
Ale szybę sobie jednak z przodu zamknę, bo jakoś mi niewygodnie tak będą szybę otwartą. W ogóle nie wiedziałem, że w case'ach są otwarte szyby z przodu. Wiedziałem, że w Fendtach i w Deutz-Fahrach, ale nie wiedziałem, że w case'ach też robili otwarte z przodu. A ten case taki oporowy, kurde, z tym obciążnikiem fajnie wygląda.
No.
Ogólnie to jest pierwsza praca New Hollanda, bo tym New Hollandem jeszcze na tej mapie nic nie robiliśmy, tak można powiedzieć.
No tak.
On czekał, bo oraliśmy Steuerem i tym. A ogólnie teraz Steuerem będziemy wozili belkę, a bo, dlatego, bo właśnie chciałem Steuera specjalnie wziąłem pod belki, bo ma fajne dźwięki. Jakby są lawetą szedł, to będzie fajnie to wyglądało. Zmyliłem cię, a nie, ty tam sobie wjechałaś, no spoko, dobra. Chłopie, ale tu jest prasowania, co?
No.
Wyobraź sobie to teraz na singlu w jedynkę prasować, o Jezu.
O ja. Testowałem, nie polecam.
Aha. Jo, ty pod górę ciśniesz, tam będę jechał z tej strony. To jakoś ogarnę. No tak, ta, to był, tu był ten rządek to w ogóle jest, a nie, to w sumie rządek mój, bo jechałem pierwszy, jak pamiętam, kosiliśmy to pole. Bo ciebie ściągało, to jechałeś za mną, pamiętam, case'em. Ja jechałem niuchem pierwszym. Ale to fajnie wygląda, jesteś tak daleko ode mnie, wiesz, tak, tak za koło tej górki, nie? To fajnie to wygląda, jak tak oddali cię widzę. Jo, nie no.
Nie wiem.
Nie, nie.
Za to ty się elegancko prezentujesz w dołku.
No dziękuję, dziękuję. Dzisiaj tak ładnie, elegancko się ubrałem, tego, tamtego.
Tu jest jakby oporowo.
Oporowo, zawodowo, tak. Ga, gaz do chu, chu, chuja i dwuja.
A tak. Z dolotą.
Wellman.
<laughs>
Ja, ale tu idzie elegancko. Człowiek.
Dobra, to ja teraz tutaj będę górę ogarniał.
Jak chcesz, jak chcesz, to tam obojętne. Albo jedź koło mnie, jak chcesz, możemy się na kółko zrobić o, o, o razem. To będzie fajnie wyglądało w miarę. A górkę sobie na końcu możemy ogarnąć. No tak.
Nie, teraz to ogarnę.
A no to spoko. Jak chcesz. O, case ma szyberdach otwierany. Jo, szyberdach fajna sprawa. Ja chciałem w aucie mieć, ale no nie mam.
Ale z ciebie Bambi. Nie masz szyberdachu.
Czemu? Ale z ciebie Bambik, czemu? Bo masz dwóch ojców. Ej, lepiej mieć dwóch niż żadnego.
A tak?
<laughs> Jeszcze jak. Znaczy, mi się osobiście New Hollandem lepiej prasowało, no wiadomo, każdy ma swoje gusta. Bo case do innych pras jest ok, ale ten obciążnik jest strasznie wysoki w tym case'ie. Ale oba zestawy są ładne. No my też w realu mamy zestaw, zestaw właśnie Masaja i zestaw Fenda. Takie też chciałem zrobić, ale nie mam Masaja ani Fenda pras wydanych, tam więc no, lipa. Ogólnie, ej, z prasami jest bieda, takimi większymi do okrągłych bel. No bo te małe jakieś welgerki z Sipmy masz te małe, albo jakieś ruskie, nie?
No to fakt.
Ale takie większe to jest właśnie ta New Hollandka, jakaś case'a, jakaś kronka i to więcej nie ma takich dużych, tak szczerze.
No to faktycznie.
Ja bym chciał jakąś taką John Deere taką większą. To było fajne.
Taką starą pasówę.
O, to też było. I taka jakiś taki M T Z z tym, to był fajny zestaw by był, ci powiem.
Co ty z tymi M T Z-ami?
A ja wiesz, ja lubię ruskie ciągniki. <laughs> Zauważyłeś zresztą.
No.
To jest pierwsza seria, na której nie mam M T Z-a. <laughs> Ty w dziewiętnaście grałem z widzami na takim kołchozie ruskim, że wiesz, Kirowec, M T Z na gąsienicach. Jo, to była taka seria na, na live'ach, pamiętam, jak jeszcze robiłem live'y, chłopie, tam to się działo. A jak ci to idzie? A, to zostało ci już tylko trzy rządki. Tym, tym. Nie, ten Nuke z tą prasą mega też wygląda. Kurde, fajne zestawy.
No.
Ale ten New Holland fajnie, że ma ten obciążnik taki, nie, że na tuzie taki ma wbudowany, fajnie to wygląda ten obciążnik, taki inaczej. Bo wszystko zaczynamy na tuzach, a to tak inaczej jest. Panie kolego drogi.
Naturze gdzieś nie oddaje tego klimatu.
No. Ale najważniejsze, że jest um, w porządku. Dobra, kolejna belka będzie dla jego bolesnej męki. No i lecimy. Ej, to pole też ogarniemy zaraz. Tu dużo nie zostało. Jak są te główne kawałki porobione, to tylko się idzie raz przy razie, to... Ale tam chłop wjechał też, on taki jak dzik w paśnik.
A pewnie.
Nie no. Aż bym więcej popracował, no ale więcej kawałków nie mamy. <laughs> Ej, tak się fajnie mówi, no poprasujemy, ale zawsze będzie zwożenie akcja.
<laughs>
To jak dzisiaj te pola zwozi-, zwieziemy, to cud, ale wątpię, że trzy pola zdążymy zawieźć, wątpię w to.
No.
Mówię, za chwilę jakąś ładowarkę wypożyczymy, to nie, na przykład nie wiem, ja będę ładował na, na przykład na tego, na traktora, a Kuba będzie właśnie robił takie stogi na polu. My tak w realu też to robimy, że wiesz, od kilka dni przed idziemy ładowarką albo ciapkiem i takie widły z tyłu mamy, wiesz, takie, takie, wiesz, takie małe do tyłu, nie?
No, czaję.
I właśnie, i właśnie robimy po prostu takie stogi po polu, na przykład, wiesz, dwanaście bel obok siebie, że wiesz, po całym polu potem nie jeździć, nie? Bo my w realu na tiry wozimy belki, nie? A tirem, wiesz, nie ujedziesz po całym polu, nie?
Mhm.
Bo jak jest potem pełny. Potem ciężko tir ma. Bo u nas w realu masz taką jakby, jak wiesz, jak robisz pieczarki, nie? To potrzebujesz pod spód jakby słomę, nie? To u nas właśnie taka firma z pieczarkami i właśnie mamy kontrakt, że wiesz, dostarczamy im tam słomę, nie? Oni tego potrzebują ogromnej ilości. Ale Kuba, ja mówię ci o M T Z, jak będziemy M T Z niestety sprzedawali.
Czemu?
Bo kupiliśmy rozsiewacz do Maseja, bo do M T Z był za mały, nie? Bo M T Z go nie dźwignie, bo jest za, no za ten. A jedynie M T Z był do opryskiwacza, a jakby rozstaw kół pasuje też do Maseja do opryskiwacza i po prostu nie będzie dla niego roboty już, nie? Bo chcieliśmy go wtedy przy, przy, przy paszowozie stawić, nie? Ale za ciężko ma, nie ruszy z wałkiem. Jak masz czternastkę Ursusa, nie? tysiąc czternastkę z turbo, to ona ruszy, nie?
No.
Ale Ursus ma za ciężko niestety. Wiesz, M T Z osiemdziesiąt dwa to ma osiemdziesiąt koni, to też nie jest dużo, nie?
No tak.
Ej, Kuba, my to skończyliśmy. Praktycznie. I oto, proszę, pojedziemy na gospę tymi z wami się wtedy pożegnamy. I będzie jak, jak najbardziej, jak najlepiej. Tam przepraszam ogółem za dźwięki z Messengera, ale ludzie mi tam wypisują. Ale w sumie to pole z tymi chwastami też ładnie wygląda.
No. O Jezu. Jakie to jest piękne.
Chłopie. To jest ma mega, mega. Więc dobra, wciśnijmy teraz na gospę. Jo, chłop mnie wyprzedził.
Ogień.
Łogień na tłoki, łapać buroki. Znaczy co? Ale patrz, już pół godziny gramy i bez lagów, to jest najważniejsze. Ja chłop... Bez lagów, a chłop pocisnął burakami. Jezu, sąsiad się zabije, słyszałem.
O kurde. Laga miałem.
No ale z ciebie Bambik, czemu wjeżdżasz w drzewo? Ej, widzisz tą kukurydzę po prawej stronie? Którą cofasz? To jest nasza.
Właśnie widzę.
Bo to, to niestety jest, razem kupując gospę z tym lantem, to po prostu jeden lantem to musi być u nas. A mówię, zrobiłem kukurydzę, bo takie fajne pole na kukurydzę będzie. I ogólnie tak, gospa jest ogarnięta, widziałem kurnik postawione, e, wszystko jest dokończone, nie ma jakiegoś rozpiździela, maszyny są poukładane, więc naprawdę, naprawdę, powiadam wam, jest bardzo, no co, elegancko, elegancko. O, i jest nasz e, pan Sztojerosław, to dzień dobry panu. Dobra, mordy, my wam dziękujemy za odcineczek, trzymajcie się, na razie, cześć!
Siema.